Szanowne, szanowni, dzisiaj czterdziesty odcinek serii Dwa równe skoki, a w nim tylko jedno słowo. Prawda. W miesiącu listopadzie bardzo często wspominamy zmarłych, wspominamy tych, co odeszli. W miesiącu listopadzie także towarzyszą nam różnego rodzaju rocznice wydarzeń historycznych, w ramach których wspominamy także tych, którzy za prawdę ginęli. Oczywiście można za prawdę umrzeć, ale o wiele trudniej w moim odczuciu jest żyć w prawdzie. I zdając sobie sprawę z tego, że jest to niełatwa rzecz, niełatwa umiejętność, bycie prawdziwym, życie w prawdzie wobec siebie i wobec innych, bycie szczerym wobec innych, chciałbym Państwu w pewien sposób pomóc, ale nie sam i nie słowem mówionym, ale tym razem słowem pisanym. Dlatego u progu miesiąca listopada zachęcam nie tylko do kolejnych spotkań z serii Dwa równe skoki, ale zapraszam także do sięgnięcia po artykuł, który wspólnie z Krzysztofem Rejszkiem napisaliśmy w ubiegłym tygodniu, a który jest dostępny już na portalu LinkedIn. Artykuł o wymownym tytule Tylko prawda nas obroni. Życzę Państwu zdrowia, życzę Państwu umiejętności funkcjonowania i stawania nieustannie w prawdzie i w szczerości wobec siebie, jak i wobec innych. I zapraszam do kolejnych spotkań. Wszystkiego dobrego. Michał Gluska.